Witajcie. Półwysep Iberyjski jest moim zdaniem jednym z najbardziej interesujących historycznie regionów na świecie. Miejsce, w którym na przestrzeni dziejów władali władcy, którzy reprezentowali czasem skrajnie różniące się kultury. Od Rzymian po Wizygotów, Arabów czy Kartagińczyków. Dodatkowo niemal 800 lat walki o władzę nad półwyspem między chrześcijanami a muzułmanami i fakt, że jest to miejsce, od którego rozpoczęła się kolonializacja Ameryk, powoduje, że ten region jest tak interesujący. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się bliżej tym regionem, a dokładniej podbojem półwyspu przez Arabów. Dlaczego Iberia została obrana kolejnym celem kampanii muzułmanów oraz co było przyczyną tak szybkiego upadku Wizygotów? Zanim jednak przejdziemy do właściwej części tego odcinka, chciałbym zachęcić Was do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, napisania komentarza z sugestią tematyki przyszłego odcinka na kanale oraz zasubskrybowania kanału, ponieważ aż 85% widzów, którzy oglądają moje filmy, pozostaje bez subskrypcji. Zachęcam Was więc do subskrybowania. Nic Was to nie kosztuje, a mi pomaga rozwinąć kanał. A teraz, kiedy mamy już wstęp za sobą, należy przejść do właściwej części odcinka. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od zadania sobie pytania. Dlaczego w ogóle Arabowie zamierzali zdobyć Hiszpanię? Dobrze wiadome jest to, iż podbój Półwyspu Iberyjskiego rozpoczął się po tym, jak siły arabskie, dokonujące swojej wielkiej fali podbojów po powstaniu islamu, podporządkowały sobie już całą północną Afrykę, a nieco konkretniej kluczowe miasta oraz biegnące między nimi szlaki, którymi można było się między nimi komunikować, często pozostawiając lokalnych, berberyjskich wodzów w spokoju. I tutaj pojawia się pierwsza wersja wydarzeń, pochodząca od samych Arabów. A mianowicie, podobno podczas gdy Arabowie podporządkowywali sobie miasta położone nad Cieśniną Gibraltarską, władca Ceuty, czyli jednego właśnie z tych miast, Don Julian, będący jednocześnie poddanym ówczesnego króla Wizygotów Roderyka, przybył do opanowanego przez Arabów Tangeru, szukając tam pomocy oraz zachęcając Arabów do inwazji na ziemie iberyjskie, oferując im również swoją pomoc. Zrobił to, ponieważ chciał się zemścić na królu Roderyku za zgwałcenie jego córki. Jednak ta wersja wydarzeń może wzbudzać pewne podejrzenia, ponieważ przedstawia sytuację w sposób następujący. Dobrzy i sprawiedliwi Arabowie wyruszają na podbój Królestwa Wizygotów, by ukarać złego króla Roderyka. Jaki więc mógł być inny powód inwazji na Iberię?
Cóż, jeśli weźmiemy pod uwagę ówczesną słabość iberyjskiego królestwa Wizygotów, które zmagało się z wieloma problemami w tamtym czasie, jak chociażby wielokrotne bunty lokalnej ludności przeciwko Wizygotom, stanowiącym jedynie niewielki ułamek ludności rządzonych przez nich terenów, jak i nietypową oraz nie do końca jasną drogę do władzy króla Roderyka, którego kronika 754 otwarcie nazywa buntownikiem oraz uzurpatorem, który był w otwartym konflikcie, a później w trakcie pełnej wojny wewnątrz swego państwa, którą toczył z synem swojego poprzednika Achillą II. Jak również doniesienia jednego z arabskich rajdów na tereny iberyjskie, który mówił o niesamowitym pięknie i bogactwie tego regionu. Prawdopodobnie wtedy już oczom Arabów ukazywała się niemal doskonała szansa na zdobycie tej ziemi. Niezależnie od tego, czy uznamy historię Don Juliana za prawdziwą, czy też nie. Więc ostatecznie w roku 711 siły muzułmańskie pod wodzą podwładnego pod Waliego północnej Afryki Musa ibn Nusayra Berbera Tarika ibn Zijada wylądowały na Gibraltarze, którego nazwa pochodzi właśnie od imienia Tarika i jest wynikiem latynizacji nazwy Jabal al-Tariq, co po arabsku oznacza zwyczajnie górę Tarika. Następnie wojska muzułmanów wyruszyły na północ, spotykając się z siłami króla Roderyka nad rzeką Guadalete, by stoczyć decydującą bitwę o władzę na Półwyspie Iberyjskim. Jednak, jak podaje kronika 754, armia, którą doprowadził do walki Roderyk, była zdezorganizowana i wypełniona wrogami króla. Więc gdy doszło do bitwy, można było podejrzewać, iż morale wizygockiej armii nie były szczególnie wysokie. A dodatkowo mówi się, że skrzydło kawalerii armii Roderyka w tajemnicy zobligowało się zbuntować przeciwko swojemu władcy. Tak więc, gdy zaczęła się bitwa, muzułmańskie wojska stopniowo szarżowały na wroga, po czym wycofywały się, szarpiąc szeregi wizygockiej armii. Aż doszło do momentu, kiedy zobligowane do buntu skrzydło kawalerii stanęło z boku, dając szansę kawalerii muzułmańskiej pod wodzą Tarika na przeprowadzenie ostatecznego uderzenia, które zupełnie już rozproszyło wizygocką armię.
Część szlachty wrogo nastawionej do króla zaczęła się wycofywać i po niedługim czasie większość wojska opuściła pole bitwy, a sam król Roderyk znalazł się okrążony przez wroga i zginął w trakcie tej bitwy. Wygrana w tej bitwie otworzyła muzułmanom drogę na północ. Armia zwycięska spod Guadalete pod wodzą Tarika otrzymała również posiłki w postaci wojsk sprowadzonych z Afryki przez Waliego Musę, którego to siły opanowały południowo-zachodnią część Iberii. Musa wysłał również swojego syna, by ten spróbował pokojowo przyłączyć rządzoną przez lokalnego władcę Teodemira prowincję Murcji, pozwalając mu zachować tę ziemię oraz gwarantując wolność wyznania, w zamian za nieudzielanie schronienia ani wsparcia wrogom muzułmanów oraz płacenie jizji, czyli specjalnego podatku nakładanego przez muzułmanów na niewiernych żyjących na kontrolowanych przez nich ziemiach. Teodemir przyjął tę propozycję, tak więc muzułmanie rozwiązali kwestię Murcji bez żadnej bitwy ani oblężenia. Następnie obie armie wyruszyły, zajmując kolejne miasta, jak chociażby Kordobę, a następnie samą stolicę państwa Wizygotów, Toledo, z którego uciekł nowy wizygocki król, dawny rywal króla Roderyka, Agilla II. Po tym, gdy muzułmanie zdobyli miasto, przeprowadzono czystkę, mordując pozostałe w mieście elity. Toledo stało się również miejscem spotkania obu wodzów, gdzie uwydatniły się różnice między nimi, które wbrew temu, co można by pomyśleć na początku, nie sprowadzały się wyłącznie do konfliktu w ambicjach obu dowódców, a rozciągnęły się jeszcze na kulturowe różnice między obydwoma panami, ponieważ Tarik wraz ze swoją armią byli Berberami, a z kolei Musa był zwierzchnikiem w mierze rdzennych Arabów. Jednak jakiekolwiek różnice w armiach nie były, w zasadzie nie spowodowały żadnego spowolnienia podboju Iberii i wkrótce wojska pod wodzą Musy ibn Nusayra wyruszyły w górę rzeki Ebro, zajmując tereny aż do Galicji, próbując odciąć baskijskie terytorium. Po czym prawdopodobnie wyruszyło on na wschód, zajmując jeszcze więcej terytorium. A mniej więcej w tym samym czasie wojska muzułmanów podchodziły pod baskijską stolicę, Pampelunę, która poddała się bez walki na mocy ugody z oblegającymi wojskami, polegającej mniej więcej na tym, że miasto podda się pod warunkiem, że zdobywcy będą szanować miejscową ludność. Oznaczało to, że muzułmanom w błyskawicznym tempie udało się opanować cały półwysep iberyjski i w tym samym mniej więcej czasie, gdy zakończył się podbój, kalif umajjadzki, czyli taki odpowiednik cesarza w świecie islamu, obawiający się wzrostu politycznego znaczenia obu dowódców, wezwał ich do Damaszku. Dalsze losy Musy oraz Tarika nie są jednak znane. Możemy jednak podejrzewać, że wizyta w Damaszku nie zakończyła się dla obu dowódców pomyślnie, ponieważ żaden z nich nie powrócił już do Iberii, a Musa musiał szybko mianować swojego syna Abd al-Aziza walim nowo podbytych terytoriów. Abd al-Aziz starał się prowadzić dialog z lokalnymi władcami, biorąc nawet ślub z żoną dawnego króla, Roderyka. Jednak syn Musy został dość szybko zamordowany przez ludzi kalifa, właśnie z powodu jego małżeństwa z żoną dawnego króla Wizygotów. A jako że pojawiały się również głosy, że nowy wali Al-Andalus, jak nazywała się podbita przez muzułmanów Iberia, przeszedł na chrześcijaństwo, wrogowie obecnego Waliego mieli jeszcze więcej powodów, by go zamordować. Kronika 754 mówi jednak inaczej, iż Abdelaziz nigdy nie przeszedł na chrześcijaństwo. Aczkolwiek kronika ta mówiła również o tym, iż podbijające Hiszpanię wojska muzułmanów niszczyły wszystko i terroryzowały wszystkich na podbitych terenach. A bardziej prawdopodobną wersją wydarzeń jest jednak to, że ludność Hiszpanii preferowała już muzułmanów od Wizygotów i nie buntowała się przeciwko nowym władcom tak często jak przeciw Gotom. I w tym momencie przyszedł czas, by zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że się Wam dzisiaj podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. W komentarzach możecie zaś napisać, czy chcielibyście obejrzeć kontynuację tego filmu, w którym zająłbym się początkami Al-Andalus oraz próbami zdobycia Galii. A w tym momencie żegnam.